Proszę bardzo. Od ukochanej małżonki.
Dziękuję. Co to jest w ogóle?
Otwórz!
<laughs> Ja mi się już chce płakać. Ja nie wiem, czy to przeczytam, nie? Bo łzy to mi się cisną tak, że to jest szok, nie? Kochany, przebyliśmy długą i krętą drogę do miejsca, w którym obecnie się znajdujemy. Przez 8 lat wspólnego życia okazałeś mi ogrom wsparcia. Miłość, miłość jak nikt inny. Pamiętam, jak starałeś się o moje serce, a ja walczyłam, żeby się przed tym uchronić. Udało ci się. Dzisiaj wychodzę za ciebie za mąż, ale nieprzerwanie zostaliśmy najlepszymi przyjaciółmi, a teraz i najlepszymi rodzicami dla naszej ukochanej córeczki. Nasze ciężkie charaktery jednak idealnie się ze sobą połączyły. Dopełniamy się jak nikt inny. Teraz wiem, że jesteśmy dla siebie stworzeni. Dziękuję za każdą wspólną chwilę. Dziś nasza historia dopiero się rozpoczyna. Kocham cię nad życie. Twoja od dziś już żona, Joanna.
Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say you, say you, just say you. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain.
Droga Joanno, dziś przyszedł dzień, w którym powiemy sobie sakramentalne tak. Do końca życia i jeden dzień dłużej. Nasze wspólne życie dopiero się <laughs> zaczyna. Nasza wspólna przygoda. Przebyliśmy bardzo długą i krętą drogę do miejsca, w którym się znajdujemy. Bardzo chciałbym Ci podziękować za to wspólne spędzone 8 lat. Przez 8 lat wspólnego życia okazałaś mi dużo miłości, <laughs> ciepła oraz wyrozumiałości. Jesteś dla mnie najlepszym przyjacielem, a zarazem mentorem i motywatorem.
Życie u Twojego boku to dla mnie największe szczęście oraz zaszczyt, a każdy dzień z Tobą staje się piękniejszy. Bardzo Ci dziękuję za dzień dzisiejszy. Wiem, że włożyłaś w ten dzień całe swoje serce. Ale wiem, że ten dzień będzie naszym wymarzonym oraz najpiękniejszym w naszym życiu. Bardzo Cię kocham, od dziś już moja żona.
Much to say. This time it is different. Sometimes I can't understand.
Pan młody, ja? Dopiero stres przyjdzie chyba, nie?
Weź sobie te, a tego to tego nie widać.
Dzisiaj modlimy się wszyscy tu zgromadzeni dla Was, by wystarczyło Wam tej miłości aż do grobowej deski. Nie tylko teraz, kiedy jesteście piękni, przystojni i silni, ale kiedy przyjdzie taki czas, że już i urody nie będzie, i sił nie będzie, i zdrowia nie będzie, przyjdzie starość. Wtedy właśnie jest potrzebna miłość, w 100% potrzebna jest miłość. Rozpoczęliście tą miłość w wieku narzeczeńskim. Dobrze, że tutaj jesteście w obecności Jezusa Chrystusa, by waszej miłości Jezus Chrystus Wam pobłogosławił, abyście wytrwali, jak się to mówi, do grobowej deski. I o taką miłość tutaj dzisiaj wszyscy razem się modlimy.
Ja, Filip, biorę Ciebie, Joanno, za żonę, ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Filip, biorę Ciebie, Joanno, za żonę. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Joanna, biorę Ciebie, Filipie, za męża, ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Joanna, biorę Ciebie, Filipie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
I think right now you are sick of talking. And I know we're hanging on to something. Can't get you out of my mind. I think right now you are sick of talking. Can't get you out of my mind. And I know we're hanging on to something. I can't get you out of my mind. I can't get you out of my mind.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
I can't get you out of my mind. I can't get you out of my mind.
Można muszkę beze mnie.
Can't get you out of my mind.